Dobry wieczór Państwu. Cieszę się, że jesteście ze mną po drugiej stronie ekranu. I dzisiaj chciałbym mówić o Bożym pragnieniu, jakie Bóg ma do człowieka, do mnie i do ciebie. Chcę. Przede wszystkim Bóg mówi, chcę, żebyś był ze mną w niebie. Bóg mówi, chcę dać ci zdrowie. Chcę dać ci pokój. Chcę poukładać twoje życie. Po prostu taka jest natura Boga. I w oparciu o ten fragment Bożego Słowa, bo ono jest podstawą naszych rozważań. Nie moja wiedza, nie doświadczenie tylko innych ludzi, ale przede wszystkim Słowo Boże. Mowa o Panu Jezusie, Ewangelia Mateusza, ósmy rozdział. A gdy stąpił z góry, szło za nim wielkie mnóstwo ludu. A oto trędowaty. Przystąpiwszy, złożył mu pokłon, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, Jezus dotknął się jego, mówiąc: Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast został oczyszczony trąd. Trąd w Biblii symbolizuje grzech, symbolizuje śmierć, symbolizuje beznadzieję. I rzeczywiście sytuacja i los życia trędowatych był okrutny i strasznie bolesny. Nie tylko fizycznie, ale także mentalnie. Bowiem coś, co się zaczynało najpierw białą plamą, wkrótce stawało się raną, która stawała się siedliskiem bakterii, która rosła, powiększała się i dotykała przede wszystkim tych dystalnych części ciała. Nerwy, które czuły, przestały, przestają czuć, przestawały czuć, a więc odpadały części ciała, pewne części palców, nosa czy stóp. Życie takiego człowieka było zdane na los innych, ponieważ nie mieli miejsca w domu, w mieście, żyli poza miastem. Ich życie było złożone, zależne od życia tych, którzy cokolwiek im rzucili. Oto Pan Jezus mówi, że chcę. Dlaczego Jezus przyszedł na ziemię? W tych trzech punktach chciałbym odpowiedzieć. Po pierwsze, dlatego, że On chce. Po pierwsze, Bóg jest miłością. Trzy krótkie stwierdzenia. Dla Boga jesteśmy cenni. Jesteś bardzo ważny. Tak ważny, że On posyła swojego Syna.
Stworzył Bóg wiele rzeczy, ponieważ On jest Stwórcą. A więc wszelka przyroda, wszelkie istnienie, cokolwiek nasz umysł jest w stanie ogarnąć, nie było tym, czym było stworzenie człowieka. Jeżeli tamto było dobre, to przy stworzeniu człowieka Bóg powiedział, że to jest bardzo dobre. A więc jesteś cenny i wartościowy dla Boga. Jesteśmy bardzo kochani przez Boga. Bóg jest miłością i w swojej miłości On porusza się. W tym objawiła się miłość Boga do nas, że posłał swojego Syna do nas. A więc po pierwsze jesteśmy kochani przez Boga. Jesteś cenny dla Boga. Jestem cenny dla Boga. Drugie, Bóg przyszedł na ziemię po co? Dlatego, że jesteśmy grzesznikami. Dlatego, że jesteśmy duchowo trędowaci. Dlatego, że jak i wtedy nie było możliwości leczenia, uleczenia, tak i nie ma możliwości samouleczenia z naszych grzechów. A więc człowiek sam się nie może zbawić. Przez cokolwiek, przez największe ofiary i przez największe szlachetne uczynki. Potrzebujemy uzdrowiciela. I jedynie tym lekarstwem wiedział Bóg, że tylko On jest. A więc po drugie, Pan Jezus przyszedł na tę ziemię, bo nas kocha. Przyszedł na tę ziemię po to, by nas ratować, bo jesteśmy grzeszni. By, by uzdrowić, uzdrowić naszego ducha, duszę, ale również i ciało. I trzecią rzeczą, na którą odpowiadamy sobie, po co Jezus przyszedł. Dlatego, że bez Jezusa, bez Zbawiciela Jezusa, jesteśmy na drodze, która prowadzi do wiecznego potępienia. Biblia mówi o niewiele, ale mówi wyraźnie. Dlatego, że Bóg jest pewien, że większość z nas będzie chciało odpowiedzieć na to pytanie, więc tak naprawdę niewiele zajmuje się piekłem. Ale w wielu miejscach jest wspomniane o miejscu cierpienia, o miejscu wielkiej męczarni, o, o, nie, o niemożliwości utraty życia, o wiecznym cierpieniu, o wiecznym oddaleniu od, od, od światłości, od szansy, nadziei zbawienia. Beznadzieję, świadomość cierpienia i wiecznego, nieskończonego oddalenia od prawdy i światła. A więc Bóg przyszedł na ziemię, dlatego że On chce po pierwsze nas zbawić, zapisać Twoje imię, jeśli Mu podamy, zapisać w Księdze Życia Wiecznego. Ale Bóg jest zainteresowany też tym, co przeżywasz i dzisiaj, co przeżywamy. Zranieniem, obrazą, bólem fizycznym, psychicznym, mentalnym. Jakkolwiek Twoja sprawa miałaby na imię. Bóg mówi, chcę, Chcę Cię uzdrowić. Pamiętacie tego człowieka, którego wszyscy omijali? Którego wszyscy od, od, od którego uciekano? Samotność, cierpienie i umieranie w samotności? Jezus przyszedł, abyś nie był i nie by, żebyśmy nie byli samotni. On mówi, chcę być blisko Ciebie. Chcę być z Tobą w tej nocy. Chcę wyciszyć twój, Twoją duszę, wyciszyć Twoje emocje. Dlatego, że Bóg mówi, to jest je, Jego naturą. I co więcej z tej lekcji dzisiaj wynika? Że On chce. To nieprawda, że Bóg nie chce. To nieprawda, że Bóg ci gdzieś daleko. To nieprawda, że Bóg zapomniał o tobie. Wrę, wręcz więcej. On mówi, chcę. Pozwól, że się pomodlę. Połączę się, by Duch Święty przyniósł tę nadzieję do twojego serca. Panie Jezu, korzystamy z Twojej łaski, na którą nie zasługiwaliśmy. Ale Ty mimo tego swojej miłości przychodzisz do nas. Ty, który nie bałeś się dotykać grzesznika, jak inni trędowatego, jak inni. Ty się dotknij i też naszego serca. Ale także połóż, Panie Jezu, swoją mocarną dłoń ku uzdrowieniu na chorych ciałach. Panie, na tych relacjach. W imieniu Jezusa niech moc zmartwychwstałego, panującego Jezusa objawi się nad każdym sercem. Dziękuję Ci, Panie, żeś wysłuchał moją modlitwę. Błogosław, Panie, moich słuchaczy. Zaproś innych do oglądania tego programu. Wyślij ten telegram także dla innych. Zapraszam Cię na piątkowy, yy, piątkowe spotkanie. Niech Bóg Ci szczęści. Dobrej nocy.